Siema, z tej strony pan Kot. Dzisiaj pokażę, jaką aplikację najlepszą do obróbki filmów wgrać na komputer. Na komputer. Bo telefony są zjebane. Telefony zło. Nie X. To tak. Jak na komputer. No tak. Tu mam tą aplikację. To poczekajcie, zaraz pokażę na komputer. Może, poczekajcie. Możecie wejść normalnie czy w Google, ale ja zawsze wolę wchodzić w przeglądarkę GX. Kurde. Tak. I tak. Czekajcie. Pauza. Tak. Więc tutaj wchodzimy, piszemy aplikacja do przerabiania wideo. I tutaj mamy. Sorry, spadł mi telefon. I to mamy pierwszy to. Ten pierwszy link mamy wcisnąć. To jest na Windows 8, 10 i 7 chyba. Po włączeniu to wygląda tak. Tu pobierz za darmo. Ja już to pobrałem, więc kurczę. Czemu nie mogę wyjść? Zamknij operę. Więc wchodzimy w to, potem po zainstalowaniu całego. I tak. O, nowy projekt zawsze. I tak. Tutaj nagraj wideo od razu. Tu jest z komputera, żeby dodać. A teraz wam pokażę. Teraz nagrywam telefonem, moim drugim. I teraz będzie drugi poradnik, jak przesłać ten film do... Albo nie będzie. Poproście rodziców. No i tak, wszystko. No i to wszystko zresztą. I właśnie w tym to wideo, które teraz oglądacie, to będzie przerobione właśnie w tej aplikacji. Okej, to pa.